Anita, pomóż! Czy znasz super kosmetyki do nocnej regeneracji skóry?
No pewnie, że pomogę. Lecimy z tym tematem. Moja pierwsza propozycja jest to serum z żywymi probiotykami od marki Moliv Cosmetics. Dlaczego właśnie ten kosmetyk? Ponieważ będzie super odżywiał, odbudowywał, wzmacniał nasz naturalny mikrobiom skórny. Dodatkowo też wzmacniał i odbudowywał barierę hydrolipidową, koił i łagodził podrażnienia. Idealny preparat dla skór szczególnie suchych, odwodnionych i przesuszonych. Takich, które właśnie potrzebują tej regeneracji i wieczornej, nocnej odbudowy. A druga propozycja serum do wieczornej, nocnej regeneracji jest to marka Mesoboost i tutaj mamy z kolei preparat o lżejszej formule, lżejszej konsystencji, ale zawierający m.in. kwas laktobionowy. To właśnie ten preparat przyspiesza procesy regeneracyjne naszego naskórka i pomaga w naprawie tego, co zostało uszkodzone w ciągu dnia, między innymi również odbudowuje barierę hydrolipidową i długotrwale nawilża. Teraz czas na krem, który z kolei ma formułę kremowo-żelową, ale został on specjalnie stworzony właśnie do nocnej regeneracji i jest od marki profesjonalnej, marki Dermalogica. W składzie tego kosmetyku znajdziemy przede wszystkim substancje, które będą właśnie wpływały na tę nocną regenerację naszej skóry, ale co jest bardzo ciekawe, ma on również zastosowane kapsułkowane olejki, które stopniowo będą się uwalniały właśnie w tym procesie aplikacji i działania na naszej skórze i sprawiały, że będzie nam się przyjemnie spać. I kolejna propozycja na noc to również krem, którego kojący zapach ma ułatwiać nam zasypianie. Uwaga, jego formuła jest nasycona melatoniną, ale przede wszystkim jego główne zadanie to naprawa uszkodzeń naszej skóry, tych uszkodzeń, które pojawiły się w ciągu dnia. Dodam jeszcze, że krem reguluje nadprodukcję sebum, ale z drugiej strony dba również o to, by w naszej skórze był odpowiedni poziom nawilżenia. I na zakończenie genialna, nawadniająca, nawilżająca maska na noc. Maska Pillow Glow od marki NuSkin. Bogata we wspaniałe adaptogeny. To właśnie między innymi one odpowiadają za to, by Twoja skóra była nawilżona, odżywiona, nawodniona, zregenerowana, ukojona, a Ty rano jak wstaniesz, żebyś wyglądała pięknie.
Dzięki, Anita! Jak zawsze niezastąpiona. Teraz każdy znajdzie coś dla siebie.